Szanowni Państwo, witamy serdecznie na Chorten Arenie, na konferencji prasowej poświęconej nowej atrakcji, która wkrótce tutaj zagości na tym obiekcie. Poinformują o tym zastępca prezydenta Białegostoku Rafał Rudnicki. Jest z nami także pani Monika Kosz-Koszewska, dyrektor do spraw marketingu i rzecznik prasowy grupy Chorten Arena, czyli patrona tytularnego stadionu. No i oczywiście gospodarz miejsca, czyli pan Cezary Mielko, prezes spółki Chorten Arena. A ja już głos oddaję panu prezydentowi Rafałowi Rudnickiemu.
Szanowni Państwo, Jagiellonia ma swój symbol, pszczołę. No a Chorten Arena do tej pory nie miało maskotki, symbolu takiego, którym mógłby się chwalić. Stąd pomysł ze strony i firmy Chorten, i ze strony spółki Stadion Miejski, by zorganizować konkurs na symbol, maskotkę tego obiektu.
Konkurs skierowany jest do uczniów białostockich szkół ponadpodstawowych oraz do studentów uczelni wyższych, by to właśnie oni wykreowali pomysł, w jaki sposób powinien być prezentowany bohater, bohaterka, która by wiązałby się właśnie z Chorten Areną. Myślę, że to bardzo dobry pomysł na to, by dotrzeć do młodych ludzi, by w pewien sposób zareklamować nasz stadion, z którego jesteśmy wszyscy dumni, a z drugiej strony by uzyskać efekt w postaci takiej, że powstaną fantastyczne prace, które specjalna komisja konkursowa, o której zapewne powie pan prezes Cezary Mielko, będzie ta specjalna komisja wybierać spośród tych wszystkich pomysłów i kreacji, które wymyślą młodzi ludzie, którzy myślę, że pewnie licznie odpowiedzą na tą propozycję, by w tym konkursie wystartować i stworzyć coś, co będzie właśnie symbolem Chorten Areny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i prosimy o zabranie głosu prezesa Cezarego Mielko.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Szanowni Państwo, tak jak zapowiedzieliśmy wcześniej, że w ramach obchodów tak dziesięciolecia Chorten Areny taką kolejną inicjatywą będzie właśnie konkurs na maskotkę stadionową. No i od słów do czynów. Dzisiaj rzeczywiście startujemy z tym konkursem. Także konkurs symbolizujący właśnie tą naszą działalność, ma być symbolem, wizytówką tej naszej działalności szerokiej, tak, w zakresie popularyzowania sportu i kultury. No tutaj właśnie pan prezydent wspomniał o pszczółce jagiellońskiej. Myślę, że ta nasza maskotka będzie doskonałym uzupełnieniem tej pszczółki. No mam nadzieję, że nie będzie to Gucio, bo chcemy się <laughs> oczywiście wyróżniać. Chcemy, żeby też to było pewne takie uzupełnienie, urozmaicenie właśnie podczas różnych imprez, podczas różnych wydarzeń. No ale też oczywiście oprócz tego, że jest to konkurs na projekt maskotki Chorten Areny, to też chcemy pobudzić taką kreatywność wśród młodzieży. Rzeczywiście my, młode osoby pokazały swoją kreatywność, włączały się, czy włączyły się też w pewne budowanie takiej tożsamości naszego stadionu, bo będzie to zapewne taki element historyczny, bo oczywiście ta maskotka powstanie na lata. No troszkę takich informacji technicznych, rzeczywiście będziemy przyjmować pracę w wersji takiej elektronicznej, tak w formie pliku wektorowego, tak żebyśmy mogli w miarę możliwości edytować, zachowując pewną jakość. Oczywiście ważne będzie nawiązanie do działalności naszego obiektu czy Chorten Areny. Tak samo będziemy oceniać tą kreatywność, też jakość wykonania projektu, więc jak najbardziej tutaj no, zachęcamy wszystkich młodych, tak, białostoczan, ale generalnie osób z regionu do tego, żeby właśnie pokazali swoją kreatywność, no i żeby złożyli swoje propozycje. No, na propozycje będziemy czekać w zasadzie od dzisiaj do 20 maja, także do 20 maja będzie można tutaj złożyć swoje propozycje. Rozstrzygnięcie do 20 czerwca. No oczywiście nagrody, tak, bo też jakaś musi być nagroda, przecież to jest to ważne, czyli 10 tysięcy złotych brutto i oprócz tego też 3 podwójne wejścia na Skybox, na wybrane wydarzenia sportowe lub kulturalne. Tutaj też chciałem serdecznie podziękować właśnie panu prezydentowi, tak, bo miasto Białystok jest partnerem, ale też panu marszałkowi, bo województwo podlaskie też jest partnerem strategicznym. No i również kapituła, tutaj nawiązując do tego, co pan prezydent mówi, no składać będzie się właśnie z osób, z pana, znaczy przewodniczącym kapituły będzie pan prezydent Tadeusz Truskolaski, oprócz tego w kapitule weźmie udział pan marszałek, też przedstawiciele Chorten Areny, czyli zarząd, też pracownik merytoryczny, no i oczywiście też przedstawiciel naszego sponsora tytularnego Chorten Areny. Także szanowni Państwo, oczywiście z jednej strony będzie to maskotka taka fizyczna, czy ma być maskotka fizyczna, czyli postać, która będzie uatrakcyjniać różne nasze wydarzenia, ale też ma być to taki, można powiedzieć, projekt wizualny, który będziemy mogli wykorzystywać też do celów takich właśnie marketingowych, popularyzujących naszą działalność w mediach społecznościowych, stronie internetowej, więc myślę, że taki element naprawdę będzie wzbogacał naszą szeroką działalność Chorten Areny. Dziękuję bardzo. Troszkę długo.
<laughs> Dziękuję bardzo za zabranie głosu. Proszę panią dyrektor Monikę Kosz-Koszewską.
Projekt Chorten Arena ma już prawie pół roku. Tak naprawdę już powstało logo, powstało wiele elementów wizualnych, które można powiedzieć niosą się nie tylko lokalnie, ale także w całą Polskę. Jesteśmy zadowoleni z tego efektu marketingowego, a maskotka jest takim kolejnym etapem budowania właśnie tej identyfikacji wizualnej. Liczymy na to, że będzie to jakiś sympatyczny stworek, równie popularny jak nasz Pan Dąbek, bo także jako sieć mamy swoją maskotkę, ale także choćby zakopiański niedźwiedź, czy właśnie pszczółka Jagiellonii, że będzie to taki element, który zbuduje pewnego rodzaju, można powiedzieć, powiązania między grupą Chorten, stadionem Chorten Arena, a tą taką sympatią do miejsca, które daje i mecze, i wydarzenia dla dzieci, targi, wiele wydarzeń, które tak naprawdę mogą się pozytywnie kojarzyć, mogą być pokazywane, tak jak powiedział pan dyrektor, w social mediach i że powstanie z tą maskotką tysiące zdjęć, które gdzieś tam dalej pójdą w świat, a my będziemy obserwować, jak maskotka, jednym słowem, dobrze się bawi, gra w filmikach, występuje w rolkach tiktokowych i coś z nią na pewno będzie się ciekawego działo. Także liczymy na fajny efekt, fajne prace młodzieży i cieszymy się, że zostaliśmy zaproszeni do kapituły tego konkursu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeśli pytań nie ma, dziękujemy bardzo za uwagę. Zapraszamy młodych ludzi do tego, żeby wykazali się kreatywnością i z pomysłami na maskotkę Chorten Areny docierali do kapituły konkursu. Dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Dobrze?